Cześć, witam wszystkich w piątek, Black Friday. Miało być dzisiaj wielkie czyszczenie magazynów z resztek, co tam się nazbierało, ale okazało się, że siewnik do wapna jest już poskładany, gotowy. Tym razem sam właściciel, a nie sprzedawca, wziął się za niego, żeby go przygotować do pracy i miejmy nadzieję, że będzie działał. Powód był błahy, można powiedzieć prozaiczny. Jak będę przy rozsiewaczu, to pokażę, co się właśnie działo z nim, ale przy okazji, jak już poszedł na warsztat, to był gruntownie przejrzany, wniesiono jakieś tam poprawki własne wedle uznania. Miejmy nadzieję, że będzie siał, także dzisiaj akcja wapnowanie. To już jesteśmy na etapie rozsiewania na polu, gdzie była kukurydza ziarnowa, nic tutaj z tym ścierniskiem jeszcze nie robiłem. Pójdzie, tak jak wspominałem, na to talerzuwa i będzie to po prostu leżeć jakiś czas, zobaczymy jaki czas. No i będzie to orane. Pewnie przed zimą nie zdążę, będzie to wczesna wiosna albo trochę późniejsza i też będzie, my na bieżąco będę korygował, jeżeli będzie troszkę nadwyżki obornika, to troszeczkę wrzucę i dopiero to przeorzę. Jeszcze uprzednio pewnie to zmieszam talerzówką na wiosnę. No, norma jaka jest, ciężko powiedzieć. Chciałbym tak około 4 ton na ornę i tak ze 2,5 tony na te łąki, co były przesiewane, a tą, co będę na lucernik sypał, to też pewnie bym chciał tak około 4 ton wrzucić, bo to jest wapno węglanowe, więc można tego naprawdę bezpiecznie większą dawkę stosować. Bez właśnie ryzyka, że coś tutaj nam się niepożądanego pojawi. Ogólnie siewnik fajnie rozsiewa tutaj, jak pierwszy raz go wziąłem, to były źle łopatki ustawione, ale właściciel, wiadomo jak to ręka właściciela, przestawili to, że się już naprawdę przyzwoicie jakieś 6-7 rządków kukurydzy około zarzuca, także już można jakoś to wysiewać. Fajnie, równo to sieje, bez większych problemów. No na pewno lepiej niż bym miał próbować swoim rozrzutnikiem to wysiewać, bo już raz kiedyś próbowałem. To jest po prostu gruby pas, tak jak koła jadą, a to co szerzej to cieniutko rozrzucę, także to naprawdę nierównomiernie i chcąc jako tako to rozrzucić, no to naprawdę trzeba byłoby ślad przy śladzie jeździć praktycznie, więc sporo byłoby tego jeżdżenia. No tak, takim rozsiewaczem jest na pewno precyzyjniej, aczkolwiek sam nie wiem, jaka tu dawka idzie, jeszcze troszkę widzę, będę musiał zwiększyć, a to zwiększę w taki sposób, że wałek przerzucę na 540 ekonomiczny i analogicznie tą samą prędkością jadąc będzie szybciej posuwał, więcej rozrzucał, bo jest napęd w 100% z wałka WOM, zarówno talerze, jak i też napęd taśmy Takie stare, proste rozwiązanie, można powiedzieć, niczym w rozrzutnikach obornika czarnej białostockiej, ale jeżeli wszystko jest ok, sprawne, no to ładnie sieje. I cóż, no warto dbać o użytki zielone, tak jak zobaczcie, tutaj było to zbierane końcem października. W ostatnich dniach października niestety vlog mi przepadł, bo padł mi telefon, na którym miałem to nagrane ze zbioru. Tutaj było półtorej przyczepy z 5 hektarów, można tak to nazwać, piątego pokosu. No i powstała jedna chyba z najmniejszych pryzm w Polsce. Twardo, twardo, nie w belę, tylko w pryzmę. A to otóż dlaczego? Bo nadawali deszcze, a po prostu ten materiał był tak zielony, że to się nie nadawało na belę, po pierwsze, a po drugie po prostu kupić rolkę folii na to i czas poświęcić, no też niemały, trzeba by było najpierw jechać, zbudować, owinąć, przywieźć te bele. A i tak musiałem czepić przyczepę, ją odstawić i tak, więc można powiedzieć jedna praca. Przy okazji po prostu ją sobie odstawiłem, także i tak bym tutaj musiał ją czepiać. I zebrałem i starymi foliami z kiszonek 4 warstwy bodajże i jeszcze była jedna nowa, bo mi zostało z kukurydzy tej podkładowej, tej cienkiej przezroczystej, także jedna warstwa poszła nowa plus 3 czy 4 tych czarnych folii z recyklingu, tak to nazwijmy, więc tutaj to nie, folia nie kosztowała, więc naprawdę sobie zrobiłem po taniości. No i trzeci powód, dlaczego w pryzmę, bo teraz daję drugi pokos z 2020 roku i on jest suchy, czekam aż zakiśnie ten powiedzmy sobie piąty raz i będę po prostu dokładał trochę tego piątego do wozu paszowego, żeby był wilgotniejszy ten PMR, który zadaje ogoniastym. Tak oto wygląda załadowany zestaw. Standardowo załadunek manitka. A teraz przejdziemy sobie do tej wspomnianej najmniejszej pryzmy w Polsce. Może nie jest najmniejsza, ale na pewno w tej kategorii się zalicza do jednej z najmniejszych. Oto ona. Oto i jest moja pryzma z trawy piątego pokosu, że tak to nazwijmy, roboczo. I jak ja to zrobiłem, że taką małą zrobiłem, króciutką, nie wiem, ona chyba 14 metrów ma długości, coś około 13-14 metrów długości. Po prostu było to tak, że pół przyczepy wywaliłem.
Ugniotłem, wywaliłem następne pół i druga była niepełna, czyli ją po całości już rozsypałem. Także to był taki hardcore naprawdę wysoko, więc sobie wziąłem ładowarkę z łyżką krokodylem i porozciągałem to troszeczkę, porównałem i w miarę to się udało dognieść. Dlaczego nie rozgarniakiem? Bo po pierwsze nie warto było go w ogóle podczepiać, a po drugie by on mi tutaj za szeroko rozsypał, także wyszła zgrabna pryzma, więc naprawdę można i tak naprawdę tylko z jednej przyczepy zrobić pryzmę, więc to nie jest ograniczeniem, także teraz muszę się poważnie zastanowić, czy nie sprzedać owijarki, czy w ogóle jest sens ją trzymać, ale z drugiej strony jak naprawdę trafi się kolejny taki urodzajny rok, no to dobrze byłoby tych belek zrobić, bo te zapasy byłyby już za duże i belki można łatwiej o wiele sprzedać niż taką trawę w pryzmie. A tymczasem wsiadam do ciągnika i jadę z kolejnym transportem. Jest już sobota rano, dzień drugi zmagania z wapnem. Trochę w nocy sypnęło deszczem, rano śniegiem. Myślałem, że będzie po robocie, że nie będzie się dało robić. Ale o dziwo, siewnik tam w oddali widać, jak pracuje. No i nawet chyba słychać. Akurat to jest ten typ, kiedy co nie działa, to znaczy kiedy nic nie słychać, to znaczy, że coś jest podejrzanego. Ale ogólnie daje radę słychać, że pracuje. Pola po kukurydzy już są nawiezione wapnem, teraz sypię na łąkę. Na tą łąkę, na której planuję zasiać lucernę latem. Pewnie to będzie gdzieś tak w sierpniu. W międzyczasie żniwa i tutaj pewnie zaraz po żniwach będzie siew lucerny, taki jest zamiar. No i dlatego trzeba dobrze to zwapnować. Tutaj 2 lata temu wapnowałem to tym wcześniej, tym sypkim też, około 2 ton na hektar, teraz pewnie niecałe 4 gdzieś wyjdzie, może trochę ponad 4, zobaczymy, jak to będzie szło. Nawet i 5 nie ma co żałować, tutaj węglanowe krzywdy nie zrobi, bo tlenkowe, no to by tutaj mogło aż być przesadnie, aż by tutaj w tych górnych warstwach gleby się mocno zasadowy odczyn zrobił. Ale tutaj jeżeli chodzi o taki obojętny 6 z haczykiem, 6,5, to znaczy 5,5 to jest chyba obojętny, a 6, no 6 to jest lekko zasadowy, więc taki lekko zasadowy chcę uzyskać. Zobaczymy. Na pewno trzeba będzie przed samym siewem zrobić jeszcze próbki glebowe. Jak nie, to pewnie z rok pszenżytem przerobię tą łąkę i po pszenżycie lucernę. Zobaczymy, jak to właśnie wszystko wyjdzie od tego pH.
Tutaj widzę, sąsiad też zaryzykował, wyorał, nie wiem, czy on tu będzie trawę, czy coś innego planował na wiosnę siać, bo tutaj generalnie na tych dołeczkach potrafi być mokro. Woda raczej rzadko kiedy staje, no to naprawdę muszą być jakieś po naprawdę dobrych roztopach z wiosny troszeczkę tej wody się pojawi, bądź też naprawdę jakieś tam ulewy długotrwałe, tak jak to było w 2010, bo nawet chyba w 17 to tutaj woda nie stała, także jedynie tam przed tą stertą słomy w oddali, nie wiem, czy widać, bo tutaj taka mgła już się robi, ale ogólnie tam też taki jest najgorszy dołek. No to najwyżej na nim lucerna będzie słabsze i tyle, i jak nie będzie lucerny, to się dosieje, wsieje trawę i też jakoś to będzie. A na generalnie większej części działki ta lucerna naprawdę się sprawdzi, bo tutaj znowu na górkach są mocne niedobory wody i tą trawę wypala i nie rośnie, dlatego pomysł na lucernę. Wszystko zależy od tego, jakie pH doprowadzę. No i też bardzo, bardzo bym chciał zwiększać w areale lucernę z tego względu, że po pierwsze stabilnie plonuje, a po drugie ten plon no to jest naprawdę dobrej jakości, więc no co wymagać, no chyba lepszych kiszonek nie ma jak z lucerny. No wiadomo, sama lucerna może nie jest wskazana, ale z mieszankami traw z innych łąk fajnie tu w pryzmie to się połączy, więc na pewno będę tutaj dążył do zwiększania obszaru lucerny. No i jeżeli dobrze będzie to szło, to na pewno to będzie można też i ograniczyć trochę powierzchnię użytków zielonych. No ale to na przyszłe lata. Na razie chcę się skupić tutaj na poprawie tego, co jest, więc stąd pomysł na wapnowanie. Jeszcze wrócę do tego, że 2 lata temu tutaj rozsiewałem wapno i faktycznie dopiero w tym roku, bo to było naprawdę takiej słabej jakości te wapno, dopiero w tym roku zacząłem dostrzegać efekty tego, tak, że tutaj się pH podniosło. No i właśnie tutaj motywuje mnie do dalszego wapnowania. Jak będzie styczeń w miarę taki fajny, nie będzie tutaj ani mocnego mrozu, ani dużo śniegu, no to może jeszcze sobie ze dwie ciężarówki wapna dokupię i rozrzucę po łąkach. Bo też druga kwestia, z superfosfatu zszedłem jako na nawóz na łąki fosfor, który zawiera właśnie dużo wapnia i go uzupełniałem tej wiosny kredą. Właśnie ten superfosfat zamieniłem na polidap i tutaj widzę, że to fajniej mi to funkcjonuje. I wcale drożej to mnie nie wyszło, ale po co sypać tą kredą tak co roku, jak można tak te 3 tony tego wapna sypkiego rzucić i będzie spokój na 3 lata, powiedzmy.
Rozsiewacz, jakim tutaj przyszło mi pracować, jest to Amazone ZG 5000. No on ma dwie, można powiedzieć, takie małe wady, w zasadzie trzy. Pierwsza, najważniejsza, to jest taka, że za małe kółka zostały mu założone. On powinien być na 385 chociaż balonie, jeżeli mówimy tu o tych tirowskich, bo jak widziałem na zdjęciach na internecie, to gdzieś tutaj po drodze do Polski te takie koła, jak powinien mieć, uciekły, no ale niestety takie mamy realia. Do tego tutaj napęd, przenośnik poziomy, można powiedzieć, jest tutaj łańcuchy i listwy. Tutaj to bym bardziej do wapna preferował jednak taśmę. Według mojej opinii, w sumie to, co ja pracowałem tym bredalem na taśmie, to było to mniej kłopotliwe, bo tutaj wiadomo, trzeba uważać na kamienie, ale generalnie jak jest wszystko dobrze, to też i taśma idzie. No i ma też taki trzeci mały minusik, to jest za krótka tutaj skrzynia ładunkowa i co widać łyżką trochę czasami gdzieś tam poleci, nie da się idealnie ucelować, bo jest po prostu wsyp praktycznie na szerokość łyżki 2,40, więc jak dla mnie troszeczkę to jest za wąskie, ale generalnie siewnik naprawdę bardzo fajny i prosty w obsłudze. Regulacja wysiewu, no to poza prędkością ciągnika jest też tutaj szybkość właśnie, to znaczy nie szybkość, tylko tyle, ile za jednym zamachem pociągnie taśmę. Można sobie zwiększyć, że za jednym zamachem więcej pociągnie taśmy, bądź też mniej. Tym się reguluje. No i cóż tam miał za awarię? O, bardzo prosta. Tutaj widzicie, te połączenie jest na śrubie. I było tak, co dopiero później na sam koniec się okazało, że w trakcie pracy nakrętka się sama dokręcała, zaciskało tutaj na amen, no i zawinęło tą listwę. Listwa poszła nowa, także taka błaha sprawa. A przy okazji właśnie właściciel jak go wziął, tak już poprawiał wedle uznania, co tam trzeba było. I naprawdę sieje bezawaryjnie ten siewniczek. Jedynie co dzisiaj to mi tutaj ten zegier się jeden przetarł, więc założyłem drugi i działa dalej, także ogólnie maszyna, rama mocna jak na 5 ton, fajny rozsiewacz, dołożyć mu większe koła i naprawdę robotę może robić, bo na błocie, no to wiecie, jak te koła się zachowują w miękkim gruncie, one zaraz się, jak na łące siałem jednej, gdzie troszkę wody było wilgotniej, no to one się rżnęły. Na polu znowu to szybko siada, raz w jednym miejscu to aż wpadł po osie, ledwo ciągnik go wyciągnął, wtedy akurat tata rozsiewał. Myślę, że tutaj na kanale Bogus Agro TV będzie ta sytuacja pokazana, bo był, nagrywał rozsiewanie wapna. No i cóż, no ja gonię dalej.
Jednak choroby wieku dziecięcego się nie skończyły, że tak powiem, w tym rozsiewaczu jeszcze wychodzą drobiazgi. Wspomniany zegier, tylko co skończyłem omawiać siewnik, zerwało praktycznie na samym początku jego rozsiewania, więc założyłem drugi, z drugim zaraz to samo. No to cóż, poszła spawarka w ruch. I myślę, że takie rozwiązanie już trochę na dłużej posłuży niż te zegiery. Oczywiście taką zmianę konstrukcyjną uprzednio skonsultowałem z właścicielem, wiadomo, taka ingerencja w mechanizmy precyzyjne no nie może się odbyć bez konsultacji. No i niestety pech chciał, że dzisiaj nie skończę, zostanie mi gdzieś około dwóch siewników na poniedziałek. No cóż, no, złośliwość rzeczy martwych, naprawdę niewiele, jest już 15:30. Mocno się ściemnia, więc jeszcze na siłę ten jeden rozrzucę, choć naprawdę jest ciężko upilnować tam, gdzie jechać, bo już na łące tego nie widać, na polu no to wiadomo, ślad zostaje zupełnie inaczej, na łące tak już elegancko nie jest, a też tak jeszcze mgła do tego gęsta nadciąga, także naprawdę widoczność jest kiepska, więc jeszcze jeden rozsieję. I tak podsumowując, każdy mówi o wapnowaniu pól, a o łąkach się niestety zapomina. One jest bardzo ważne, bo tak jak na polu nie zrobimy dobrego plonu, jeżeli mamy niskie pH, a na łące nie zrobimy dobrej jakości paszy, dobrej jakości trawy, bo te niestety gatunki wszystkie pożądane nam się nie utrzymują, także łąki też trzeba wapnować, więc tym małym podsumowaniem kończę dzisiejszy film i do zobaczenia w kolejnym.
A few moments later.
Takiego scenariusza to się nie spodziewałem, żeby kurna spaw puścił. Ja cię kręcę.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?